Witam wszystkich serdecznie, tu SmallBigThePlayer, ja jestem Small i witam was w jedenastym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Origins. No dobra. Ładuje się nam i kontynuujemy grę. Już mamy sto dwadzieścia jeden na dwieście czterdzieści sześć elektronów. Jeszcze dwa, tak, dwa, tak, dwa i będzie połowa. I pięć na dziesięć ząbków, cały czas. No, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, znaczy. O, tutaj już mamy takiego kwiatka na dole. I teraz kolejny świat, ględzące groty. Okej. Wchodzimy. Dzikie roje. Uuu. Jeszcze od stu czterdziestu elektronów w poprzednim świecie jest cwana skrzynka. No ale jeszcze tylu nie mamy. To na razie jej nie, nie można zrobić. Długo się ładuje dosyć, ale... Okej, już. No dobra. Okej, jedziemy. Biegniemy, znaczy. Serduszko wzięte. O, tu takie coś trzeba uderzać. O. I można bezpiecznie iść dalej. O. Okej, fajnie. Uuu, hu, hu, tam. A tam? A tu o co chodzi z tym? Idę w prawo. A, mam na sobie światło. Dobra. Rozumiem. I mi tak powoli znika. Tutaj najpierw. No, najpierw na dół pójdę. Szybko, szybko biegnę. A, takie. Dobra, na szczęście jesteśmy prawie że obok. To wezmę przy okazji, bo wtedy nie wziąłem. O. O, potworka przy okazji wziąłem. No dobra. I teraz się uda. U. I się udało. Jeszcze te wezmę tu. A tam na górę, na górze coś widziałem. Aj. Dobra, jednego chociaż wziąłem. Okej. A, dwadzieścia pięć nów. Myślałem, że tajne przejście. A tu już nie ma. Jak będę skakał? Są. O, już nie ma. Okej. Co teraz? Tu na dole. Dobra, tu najpierw.
Wszystkie wzięte, a tutaj? O, tutaj są właśnie. Aha, bym... Mogłem najpierw tamto wziąć, bym miał więcej. Ojej! A, okej, rozumiem. A, <laughs> dobra, nie chciałem tutaj szukać, tylko tam dalej. Ale dobrze, tajne przejście znalezione. A tu tak trzeba ten, sprytnie. O. I potworki. I już. sto pięćdziesiąt lumów zdobytych jest. Jeszcze tyle, jeszcze tyle. I będzie zdobyte... E, będą zdobyte wszystkie elektrony. Elektruny. A tutaj tak. A. a. Okej. Mm, dwadzieścia pięć elektronów. Yy, lumów, lumów, pomyliłem się. O, myślałem, że ten, że jak... No ja... Żyję, jest. Okej, super. To teraz jakoś... To powoli. A, rozumiem. Poczekam, niech tutaj przyleci. O. Szybko tu. Dobra. Idziemy. Mm, jest, żyję. Okej, szybko, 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 szybko. Dobra, udało się. A, tam na dole pewno coś jest, ale już nie zdążę. Szybko, dużo ich jest bardzo. Jeszcze trzy. A, dobra. Jednego nie wziąłem tylko, jak był czerwonego. Dobra. dwieście czterdzieści dwa lumy. Serce. A ja coś jeszcze zobaczę. O. O tu. A nie, myślałem, że tam jak się odbije będzie coś. Co to daje? Dobra, nie wiem. Idę dalej szybko. Dobra. O, teraz w górę.
Uuu. Trudne to całkiem. Wcale nie takie łatwe. Dobra. A tam coś jest, tak właśnie mi się wydawało, że coś może być. O! Tajne przejście. Super. Już drugie. A będzie się latać. Dobra. Mm. Samemu trzeba uruchomić. Aj, za szybko. Dobra, nic się nie stało. O, już koniec. Dobra, się udało. Aj, jaj. <laughs> Dobra, jeszcze raz szybko się zrobi. To była moja dopiero pierwsza porażka. <laughs> Nie, druga, druga porażka. Ale tam już trudno. O, serduszko straciłem niestety. No, niech to. Dobra, idziemy. Dobra. Już prawie koniec. O. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Jest, udało się. Wygraliśmy. Oj. Dobra. Hop, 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 hop. dwieście sześćdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt dwa. dwieście siedemdziesiąt dwa lumy. Lumiki. <laughs> Serduszko. Ojej, tu jest trampolina. A, tak. Hop, okej. Już niedużo do trzystu. Ale ciekawe, czy to już może nie koniec. A, szybko biegnąć. Chodź. Skok. O. Aj, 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 szybko, szybko, bo zaraz mi zniknie.
Trzeba uderzyć jeszcze w to. O. Jeszcze tylko siedemnaście lumów. Może się uda zdobyć za serduszko przynajmniej. Aj. Teraz to się na... A i tak się nie uda. Będzie dwieście dziewięćdziesiąt pięć maksymalnie. No. Okej, misja, misja wykonana teraz. Wszyscy... Pięciu no zabrakło, tylko pięciu. Jakby było pięćdziesięciu to, to już, ale pięciu. Dobra. No to jedziemy. No nie, jeszcze tu ładowanie. Serce mam. Dodatkowe. Szkoda, że dwóch nie można mieć na przykład. Ale to. O, już sto dwadzieścia pięć elektronów. Teraz podstępny wiatr. U. Mhm. Podstępny wiatr. Nie no dobra. Tam widzę tajne przejście lub dwadzieścia pięć lumów. No dwadzieścia pięć lumów. Tylko coś źle skoczyłem. O, już dobrze. Uuu. A przy okazji kurczaka zabiłem. Serce. Aj. No dobra, żyję, żyję, żyję. A tam widzę, tylko jakoś powoli. O. Hop, hop, hop. Szybko, szybko. Bo jeszcze mi pęknął. No właśnie. Jeszcze tutaj. O. Szybko. Dużo ich. Jest, wszystkie wziąłem. Chyba po raz pierwszy. Nie żartuję. Dobra, następny etap. O, tam na, tam na górze są te. No ten, kolce. Aj, nie skakałem. Nie leciałem, znaczy. A do czego one mi niby tu potrzebne? To, co otworzyłem, było, znaczy. Dobra, nieważne. To zniszczę. Chodźcie do mnie. Okej, i to jakoś spróbuję, może się uda.
Dobra, udało się. Ta, udało się. Tu na górę trzeba. Fajnie. Rzucają no jak chcą po prostu. Oj. Muszę wtrafić w jakiegoś dobrego. W tego zielonego spróbuję. A. O, tajne przejście. To pierwsze w tej misji. Dobra, co my tu mamy? Ptaszki. Ej, no nie zabiłem tego do końca. No co już? I muszę od nowa. Dobra, już. Hmm. I zdobyte. Ciekawe co to za ten czas po środku. Ciekawi mnie to. A tu nie wziąłem jednego. No i no musiałem akurat spaść. Dobra. A mam jeszcze trzymać strzałkę w prawo, czy coś takiego. Jest, udało się. sto dwadzieścia. Hmm. A tutaj wiatr wieje. No przecież. Znowu jednego ominąłem, może go złapię. A tu po lewej dwadzieścia pięć lumów. Aj, nie, nie, nie! A dobra, ale na dole, na dole jeszcze były lumy. O, dwadzieścia pięć. O, już sto sześćdziesiąt jeden lumów. Tutaj, tutaj kilka jest, ale najpierw wezmę te dwa, za dwadzieścia pięć. Okej. Wszystkie zdobyte. Tutaj. O, serce. Nie ucieknie. O dobra, serce. Tamten mi uciekł, ale serce na szczęście nie. Szybko! Aj! O, myślałem, że przegram. dwieście cztery. O, czerwony. Dobra. Ładnie poszło.
dwadzieścia pięć. Jakie łatwe to było, niby trudne. To niby miało być trudne. Czy jak? sto osiemdziesiąt trzy, jeszcze siedemnaście. piętnaście. Bym, bym mógł zdobyć, już tak dawno nie było. A tu sobie poczekam. Kam. No jeszcze jeden jednak wezmę go tak zwyczajnie. O, tutaj widzę coś. Drugie przejście tajne. Ojej. Udało się. A jeszcze tylko jeden lum. Tak. A może trzysta pięćdziesiąt się uda zdobyć. <laughs> Ale chyba nie. Ale zaraz się okaże. Dobra. O, już koniec. Chyba. A nie, jeszcze nie. Myślałem, że to będzie już taki etap końcowy rundy. O, woreczek. Aj. Nie uciekniesz mi tym razem. Szybko. Jest. Ojej. trzysta jedenaście już. I tak go wezmę. No. Tak jak powiedziałem, tak się stało. O. A tu co zrobiłem? Dobra, nie wiem. Może jakiś wiatr był kierowany w inną stronę. Trz. Patrzcie, patrzcie tam na dole. O, ojej. Wezmę serce może. Jest, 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 jest. Chcę teraz nie przegrać. trzysta pięćdziesiąt, tak. Super. Cieszy mnie to bardzo, powiem wam. Ojej, tutaj jeszcze mogę przegrać, ale postaram się nie. Ło. I co my tu mamy teraz? Szybko leć, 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 bo jakby się zamykało. A może nie. O. Koniec. Następny etap. A już trzysta sześćdziesiąt siedem. O, już koniec.
Ojej, dostałem. <laughs> Ale miałem H P na szczęście. Ha, dead, dead znaczy. Trzy zdobyte i już zdobędę odznakę. Od... Tak. Już dawno tej odznaki nie zdobyliśmy. Dzięki mnie oczywiście. trzysta siedemdziesiąt trzy chyba. Tak. trzysta siedemdziesiąt trzy. Mamy wszystkich. Trzysetka już doszła, jeszcze pięćdziesiąt. A, medal jest, odznaka, no odznaka. Wracamy do rozdroży marzeń. Bo tam spełniają się marzenia. O, już sto trzydzieści. A mamy teraz misję nie strzelaj do D J-a. Ale coś zobaczę. Backspace, powrót. A, ta misja ma raz, dwa, trzy, cztery, sześć tych misji i jedna cwana skrzynka. No dobra. To idziemy do następnej misji. Nie strzelaj do D J-a. Ciekawe czemu. Ja nie umiem strzelać nawet to. Dobra, na lewo coś jest. Przegrałem, tak, cieszy mnie to. <laughs> Nie no, żartuję sobie. O, latanie na tym, komarku. Cała misja będzie latania, czy tylko kawałek? O, ptaszki. No nie, no nie. O ja cię! <laughs> Ominąłem piętnaście. Zamiast je wziąć, to je ominąłem. Hmm. O, patrzcie, ta kula strzelała. Taka duża ona. No jak ja mam w nich tam strzelać? O tak, o. A akurat teraz poleciały dołem. O, jakieś te. Takie mini te, węgorze to były wcześniej takie. Takie duże były. A to takie malutkie. Ojej! Zdążyłem. A masz duży kurczaku. Jeszcze je wezmę, o. Dopiero siedemdziesiąt dwa lumy. A już można było zdobyć dużo więcej. Zjeżdżaj stąd. Okej. Nie lubię tych. Jeszcze tu mnie atakują. No pięknie. Mm.
A to od samego początku, tak? Dobra. To jest ten D J? Ta duża kura? Nie, chyba nie. Da się ją wciągnąć na całe szczęście. Oj, prosto na ten strzał. Hmm, K P chyba żadnego nie było po drodze. Chyba dopiero później. A nie, było jedno. Właśnie wziąłem przed chwilą. Ale tutaj zapomniałem, że ten będzie. Przeżyła kura. siedemdziesiąt pięć. Jeszcze chyba kawałek dalej byłem. A no właśnie. Dobra. Ojej, ojej, ojej. Jej, musiała akurat na mnie ta kura wtrafić. Dobra. Koniec? Nie, pewnie nie. Serduszko, tak. O, teraz czerwone robaki, da się je zniszczyć? O, da się. Wciągnę tego kuraka. Dobra, jednak nie. A ty co taka szybka jesteś? Czy tam jesteś? <coughs> A, jak dostał. Teraz ci dwaj. A potem tego tu właśnie, o tego. Nie da się wciągać! Uff, zdążyłem uciec. Nie! No pięknie! Dobra, na szczęście jesteśmy tutaj. Nie lubię latających misji. Ale kiedyś się uda przecież. Mam go. Mm. Nie wciągnęło mi wszystkich, tylko kilku. Będę w tych większych wciągał i takie niszczył. Już kawałek dalej byliśmy. Dobra.
sto dwadzieścia osiem lumów. Tutaj, o tu nas zabiły. O i znowu. Dobra, teraz się uda. Mówię to wam. Nie trafiłem. Mhm. Oj, na małego musiałem wpaść. O, czerwony. Wcześniej je, je brałem? Nieważne. A nie da się tak zniszczyć. No, udało się. Już myślałem, że po mnie. Tutaj mnie atakują. Dobra, dobra, dobra. Jest, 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 szybko, szybko. O, dać mi H P, dajcie H P, proszę was. Jest, strzeliłem, zdążyłem. Koniec, koniec, koniec. No, o, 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 ojej. Deadeye. Zniknął. Oby się nie wracał. Serduszko, daj. Jest, koniec, koniec, szybko, szybko tam. Jest, udało się. O, misja wykonana. Tylko sto czterdzieści siedem od stu pięćdziesięciu? Tak, od stu pięćdziesięciu dopiero pierwsza, pierwszy, pierwsze elektrony by były. No, nic się nie udało zdobyć. A przynajmniej misja wykonana. Nie strzelaj do D J-a. Wysokie napięcie. No ale już połowę tego świata zrobiłem, to i teraz będę kończył odcinek. No, mam nadzieję, że się podobało, że się podobało, oczywiście. Yy, subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia, nara.